Więc witam was w drugim odcinku z tej serii, już ostatni z Farminga 22, właściwie. Zmieniamy wersję gry, ale dobra. Mamy ogólnie delikatnie problem. Też chciałbym wam powiedzieć na starcie, że w tym tygodniu z wszystkimi tymi shortsami na TikToku będzie ciężej z powodów problemów z aplikacją do montażu, która tak swoją drogą jest... Może ktoś z tego korzysta, może ktoś wie, co się stało. W skrócie aplikacja pod nazwą CapCut, jak mówi się, tak jak kto mówi, tak kto mówi. Zablokowane w niej zostały funkcje takie jak wytrącenie audio, przez co nie mogę dodać w ogóle audio do filmu. I tu się pojawia problem, że najprawdopodobniej wszystkie następne filmy przez minimum tydzień, dopóki czegoś nie wymyślę, będą bez dźwięku z napisem jakimiś, takie, że postaram się, żeby one przynajmniej były sensowne. Więc wszystkie moje pomysły tak naprawdę pójdą out, co miałem. Swoją drogą chyba może się doczekać już tej realnej serii. Jak nie doczekacie się, to najprawdopodobniej po prostu będzie seria bez uprosiłem się, nie każda teraz taka będzie. Jeżeli chodzi o wszystkie inne filmy, to raczej ogarnę, tylko że będzie, jak mówiłem, już bez żadnych głosów, po prostu będzie jakaś muzyka i kilka napisów. Wiem, nie fajnie, nie fajnie, <laughs> totalnie tragiczne, fatalne wykonanie. Tak, mam na ten temat zdanie, że to jest źle wykonane. I rozumiem, że komuś się to może nie spodobać. No, ale niestety w tym tygodniu będzie trzeba tak zrobić. Już chyba mówiłem, że wyzwania na TikToku będą przez projekt, że są niepowodzeniem. Nie będę ich wykonywał, wykonam tylko ostatnio z farmingiem, z Farming Simulatorem, które będą raczej już wykonywane w 19. Tak, wiem, kolejny odcinek z rzędu robimy to samo, chociaż tutaj to challenge robimy drugi raz chyba. I myślę, że tak z 10 tysięcy bitków myślę wystarczy trawy. Bo jestem na minusie, chcę odrobić. Jeżeli nie odrobię 10 tysiącami litrów trawy, to bierzemy pożyczkę.
Więc no. Będzie pożyczka, trudno, odrobi się to. Jeżeli chodzi o to, co chcę robić dalej, to myślę, żeby jak najszybciej, jak najlepiej, jak najszybciej zarobić na start, żeby nie robić non-stop trawy, to będziemy robić drzewo dzisiaj jeszcze. Dzisiaj sprzedamy pierwsze drzewo. Taki jest plan. Ta seria ma, jak już mówiłem, będzie miała tylko aż zarobimy pierwszy 1 milion. Czyli w skrócie trudno to nie będzie. Jeżeli chodzi o te inne gry, to na razie chciałbym was się zapytać, czy macie jakieś takie gry. Jeżeli tak, to możecie napisać. Ale to nie jest ten film w ogóle. Z tą trawą trochę będzie do roboty. Jak widzicie tutaj, dlatego chcę zmienić to, co robimy z trawy na drzewa najprawdopodobniej, ponieważ po prostu są ciągnie i nie wyrabia nie wyrabia totalnie. Pod góry nie podjadę. Ciężko podjeżdżać pod te góry, więc ja się staram to wyzbierać, ponieważ jak będziemy mieć jakiekolwiek pieniądze, naraz więcej trawy. Jak wiecie, w tym farmingu jest taki błąd, nie wiem czy w tym 19 też jest błąd taki, że jak mam 0 kasy, że mnie nie stać już na ten, to tutaj mogę robić trawę, więc wykorzystam tego glitcha. Okej. Mamy też ogólnie na pewno jakiś, nie wiem, raczej odcinka dłuższego, z tego nie ma co robić. Ale od razu wam wspomnę, jeżeli chodzi o ostatni odcinek, Zachar był w Robloxie w grze bardziej związanej z ogrodnictwem, coś takiego. I od razu chciałbym powiedzieć, że zaczynamy od nowa z powodów takich, że dostałem bana na Robloxie. Więc no. Dostałem bana na Robloxie na rogu, więc gram od nowa, będzie ciekawiej. Więc od razu wam powiem, jak się mnie zapytacie w następnym odcinku, że no fajnie, gram od nowa, ty już masz takie rzeczy. No tak, będę miał rzeczy, bo ja sam sobie też to chcę pograć, bo to nie jest tak, że ja sobie wymyśliłem tak od czapy, że nie wiem, tu nagrywałem farminga, a tak naprawdę w niego w ogóle nie gram.
Zresztą w niektórych odcinkach mogliście nawet na streamach mogliście zauważyć zapisy typu, że prywatne i tak dalej, że też, bo też sobie gram w tą grę, to nie jest tak, że ja w ogóle nie gram. Chociaż nie gram, przyznam, nie gram tak intensywnie jak właśnie na odcinkach, że wiemy, że wszystko jest tak zaplanowane w miarę, a nie wiem, tak mniej więcej trochę poplanowane, a tak to na same gram to bez planu coś tam porobię. Szczerze, dlatego na GeForce Now stracałem godzinę grania, to na odcinku potrafię zrobić więcej niż na odcinku, jak wiecie, mogę zrobić, kosić trawę, robić drzewa, zrobić pole i to wystarczy mi godzina. A tak jak gram sam przez godzinę, nie planuję sobie co chcę zrobić. To jest znaczy, że tak naprawdę może zrobić pół pola, może całe jedno pole i to wszystko. Jedną rzecz jestem w stanie zrobić, więc tak jak widzieliście, już widzicie, wykorzystam pewnego głupi pomysł. Postanowiłem sobie cały sklep, przy sklepie cały teren już zasiać trawę, żeby mieć tam wszędzie trawę, żeby nie musieć jechać głównie w tych terenach. Ojej, coś laguje mi. Jak widzicie, mogę też w tej serii mogę zmienić w terenie. I na pewno to będziemy robić, szczególnie, że ja jakby patrząc na same te górki tutaj, to na pewno pierwsze co będę chciał wyrównać to ta górka, bo tutaj niczym nie podjadę. Możliwe, że jakimś Big Batem podjadę, coś takiego. Chociaż nawet go nie kupię, ani nie wynajmę, bo nie będzie potrzebny. Bo ogólnie przez te tereny tutaj, jakie mamy, z takie dziwne, mam tak związane ręce, że raczej pola nie będziemy robić. Bo to będzie trochę trudne. Za to sobie w ostatnim odcinku zrobimy pewną atrakcję z ciągnikami, więc no, na pewno będzie coś, na pewno wymyśliłem coś ciekawego na sam koniec serii, kiedy już będzie milion. Ale do tego miliona, jak widzicie, daleko jeszcze, bo mam równo 0 kasy. Oj, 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 tym ciągnikiem się tak ciężko już jeździ. Czasami. Jeszcze wam nie powiedziałem, że jak mi w ciągnik wypadnie za płot, to była podobna sytuacja jak w tamtej poprzedniej serii. Jak nie oglądaliście, to polecam zobaczyć. Jak w poprzedniej serii to wpadł ciągnik był pewien poziom wody, to ciągnik był już zatopiony. A teraz jak ciągnik bardziej wypadnie za płot, to automatycznie muszę go też zwrócić i sprzedać, jak zależy, jak go mam wziętego.
Raczej w tej serii całej będziemy po prostu wypożyczyć maszynę, żeby było taniej. Wiem, że później za to płacę coś każdy dzień. Więc no. I w następnej serii będziemy mieć raczej nie tyle co budżet od zera, bo to nie będzie niestety chyba już raczej możliwe. Nie będzie raczej możliwe po prostu. Chyba że znajdę takiego moda, chociaż wątpię. Będziemy grać albo od iluś tam tysięcy, od 100 tysięcy, nie wiem. Chyba że coś głupiego wymyślę, ale będziemy ale kilka tysięcy na koncie. Więc nie będzie już serii typu od zera całkowicie. Tylko będą bardziej serie związane z czymś głupim. No, na pewno nie będzie super siły, tak więc też nie będzie tak łatwo grać. Dosłownie robić wszystkich chorych wyzwań, bo super siła jednak jest jednym z tych, co bardziej potrzebuję czasami, szczególnie, że ja nie jestem typem gracza, który gra realnie i nie zamierzam grać w ogóle realnie. Chociaż, jak widzieliście na początku pierwszej serii, tamtej poprzedniej, miałem coś takiego jak manual attachment, czyli samemu zaczepiłem chyba przez 2-3 odcinki. Nie wiem, przez, chyba nawet nie dużo, bo przez chyba, ja właśnie mówię, 2-3 odcinki minimum. Tak jakoś to było, może jeden nawet, nie wiem. Jeden z tych, właśnie w kilku odcinkach było manual attachment, ale że mnie ktoś nie chciało z tym bawić i pewien ciągnik pod nazwą Landini, tak ten mały piździk, nie potrafiłem używać przy nim kosiarki, bo kosiarka przy nim nie działała w ogóle, tylko się dało go podpiąć. To postanowiłem to wyłączyć, bo mnie to wkurzało. No i co? Nie działa, zaczęło działać. I od tego momentu nie korzystałem już z tego moda walniętego. Co do serii, bo jeszcze nie wiecie. Co do serii na z Twitchu, z tego co na Twitchu robiliśmy, to aktualnie to już jak już to zrobimy w przyszłym, jak wy to oglądacie, no w sumie w przyszłym tygodniu zrobimy live'a kończącego całą tą serię. Poprawimy tylko drogi, będziemy już zakończać i po prostu zrobimy, może będziemy robić coś podobnego do tego, tylko w innym formie właśnie w 19. Czy ja planuję coś jeszcze inne gry, jeżeli chodzi o farminga? Możliwe, że zagramy w Farminga 18.
Bo jest taka możliwość. W 18 zagrałem tam wersję mobilną. Niektóre rzeczy właśnie małe problematyczne z tym tamtym farmingiem. Takie, żebym musiał sobie najpierw to podpiąć. Bo szczerze na telefonie to jest takie dziwne sterowanie jest, którego w ogóle nie lubię. Ale okej, ja sobie też, jak widzieliście już, pociąłem trochę drzewo. Tak naprawdę dwa drzewa wyciąłem i w sumie pociąłem na części. Z takich po prostu, żeby coś zmieściło na tej przyczepie, żeby się dało w miarę jeździć. Czy to jest łatwe? To raczej nie. Jeżdżenie z pełnym. Takim właśnie całym drzewem. Więc pociąłem je na dwie części. Jeżeli będziemy chcieli jakieś inne gry, bo jeżeli chodzi o Robloxa, to raczej nie mam pomysłu na gry tego typu, no to będziemy robić bardziej głównie tą jedną grę. Więc no. Ogólnie to miałem też pomysł na jak miał być dzisiaj, ale zdecydowałem, że to nie ma sensu. Jak wiecie, był w tamtej grze na Robloxie był update. Ale jak ten update nie był za duży, nie mam co pokazać z niego, to po prostu zrobię z tego jakiegoś jednego shortsa czy coś takiego. Bo to nie ma sensu, żeby cały ten update był. Pokazywać go całego, wiecie, o co chodzi. Ale muszę jeszcze... Będę jeszcze robił jakieś zmiany typu właśnie na TikToku muszę zmienić nazwę. Oj, więc mamy kilka pomysłów, co będę jeszcze tutaj robił. Więc no. Mam pomysł, jak możemy tutaj szybko poza drzewem. No mianowicie jest, co nie na pewno jest jeden z takich. Jest taktyczna kiszonka. Ostra kiszonka tak zwana. Zrobimy tyle bel, że wiesz, więc w kółko tak naprawdę zrobimy dosyć sporo bel. Później gdzieś kiszonkę. Mamy, jeżeli chodzi o kiszonkę w Farmingu 19, to jest tak ciekawa sprawa, że nie trzeba czekać, więc to jest coś fajne. Więc tak widzieliście, jak robię miniaturkę. Tylko coś nie chciało mi działać. Więc no. Ale przy okazji widzicie, jak ja robię miniaturkę. Bo ogólnie zacząłem stosować normalne miniaturki już. Nie jakieś takie, wiecie.
Więc myślę, że dosyć sporo jestem w stanie jeszcze coś zrobić. Może pójdziemy w jakieś zwierzęta, może coś takiego. Coś wymyślę, na pewno dość planów jest, byle wyjść jak najbardziej na plus. Więc okej. Ja sobie tutaj może jeszcze wynajmę, chociaż wiecie co, chyba nie, to tyle.